Szanowni Państwo, witamy na drugiej giełdzie gastronomicznej w Świnoujściu, giełdzie gastronomicznej realizowanej przez firmę Klimatex. Firma Klimatex istnieje już niemal dwadzieścia lat. Wyposażyła na tym terenie, ale też na całym Pomorzu Zachodnim i w wiele realizacji w całej Polsce w zakresie profesjonalnej gastronomii. To, co zostało przygotowane na dzisiejsze, na dzisiejszą giełdę, to specjalne oferty od najlepszych wystawców polskich i europejskich. O kilka słów wprowadzenia i oficjalne otwarcie targów poproszę pana Jacka Kujawę, szefa firmy Klimatex.
Dzień dobry Państwu. Miał być z nami prezydent, ale niestety w ostatniej chwili powiadomił, że wypadło mu jakieś pilne spotkanie, także e, musimy to otwarcie zrobić bez władz tego miasta. Ja bardzo dziękuję e, moim dostawcom, producentom, e, że kolejny raz mogę na nich e, liczyć, że przyjechali, że możemy razem to zorganizować. E, natomiast dla naszych klientów, gości przygotowaliśmy specjalne ceny, które będą obowiązywały przez dwa dni trwania tej imprezy. Także y, poproszę o otwarcie tej giełdy moją żonę Beatę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. E, Przygotowaliśmy bardzo dobrą ofertę dla naszych klientów. Mam nadzieję, że tegoroczna e, giełda w Świnoujściu będzie dla Państwa bardzo udana i chciałabym otworzyć tą giełdę.
Drodzy Państwo, zanim zaprosimy na stoiska, mamy tu przygotowane lampki szampana, tak żeby oficjalnie otworzyć. Także niech te targi, niech ta giełda będzie udana. Zapraszamy na szampana.